Siemanko, witajcie, z tej strony Zenek. No i w dzisiejszym odcinku nadal kontynuujemy akcję Zielonych Żniw, czyli jedziemy zbierać ostatnio zrobione baloty siano kiszonki. Ja jadę M-ką, z tyłu dwie dłużyce, przede mną Łukasz już z ładowarką też goni. Także w dzisiejszym odcinku będziemy ładować, zbierać i e, wozić baloty siano kiszonki, a wszystko właśnie po to, że musimy przygotować pole pod zasiew e, kukurydzy. Także jak widzicie, przełom nastąpił w naszym gospodarstwie e, i będziemy coś kombinować. Zatem zapraszam Was dzisiaj na dzisiejszy odcinek.
Ruhum yeniden doğdu ama sanki her şey kayboldu. Çok derin hislerim oh. Omzum yükle doldu ama bende vazgeçmek yoktu. Bitmedi, bitmedi, bitirmedim. Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle hissettim, böyle hissettim. Yanan her şey gül mü olmalı, bunu sen de hatırlarsın da artık geç. Böyle hissettim.
Także jesteśmy już na polu, zabieramy się za załadunek. Jest tu troszeczkę, około sześćdziesięciu paru sztuk, ale z racji tego, że załadunek, czyli ładowanie jest tutaj, można powiedzieć, najważniejszą i najistotniejszą kwestią, ja daję kamerę Łukaszowi i Łukasz zaczyna, można powiedzieć, dzisiejszy odcinek.
Cześć wam wszystkim. <clears throat> Zwozimy to, co wczoraj zbalotowaliśmy. Baloty, no, ważą około ponad pięćset kilo. Dlatego układam je tak troszeczkę nie tyle, ile jest mi- miejsca. No bo te przyczepy, one nie są w ogóle przystosowane do tego, do tych wożenia tych balotów, ale lepiej o jeden mniej, jak o jeden za dużo i później ma problemy z transportem. No właśnie, to jest minus tej zabawy, że często, że nie przy owijaniu, nie przy tym, tylko przy transporcie często się uszkadzają ta, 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 ta folia. E, może to też jest spowodowane tym, że troszeczkę oszczędzamy na niej i nie owijamy tak, jak powinno być. Ale raczej to po prostu, no, no bardzo dużo jest takich strat. E, pomimo tego, że no, owijarka ma ten stojak, na, żeby postawić te baloty, no co niektóre leżą i teraz o, im nic nie będzie, bo my je teraz zbieramy, tak? Ale jeżeli poleżą sobie parę tygodni, znaczy parę tygodni, no czasem zdarza się, że dwa, trzy tygodnie poleżą, one się później odkształ- odkształcają, nie wiem, czy dobrze mówię. Ale to też nie problem. Problemem są myszy. Myszy, które bardzo uwielbiają właśnie, no i stojące, i leżące, ale najbardziej leżące, bo one mają wtedy tam, najmniej jest zbita ta masa i one mają najlepsze tam pole do popisu. E, dlatego uwielbiają, jak, one, jak leżą, wszystkie praktycznie leżące są pogryzione i trzeba to jeszcze raz owijać, znaczy nie, znaczy no, owijać, to my je kleimy, tak? No, dronik sobie lata. My je oklejamy różnymi tam taśmami, co się kupi. Nie ma takiej idealnej taśmy, żeby to pokleiła idealnie. Często jest tak, że balot sklejony napada i się odkleja i... ale my jak to rzucamy do ba- ten, na, na stóg, nam się wydaje, że to już jest dobrze. Nie przejmujemy się tym, no w sumie później baloty jak są zebrane w pryzmę, to one się tam fajnie tak dopasują do siebie i to tam można powiedzieć nie, bardzo rzadko jest, że w, w tym roku ani jednego balota nie wywaliłem, ani jednego nie, ani jeden się tak nie zepsuł, żeby nie można było go skarżyć. Wiadomo, no ta z wierzchniej warstwy tam trzeba pościągać, to wyrzucamy na obornik, ale głównie Nie zdarzyło się, żeby cały balot był do wyrzucenia. Miał być gruber, wał, żeby zagęścić i wsie, wsia, wsiana kukurydza, ale wydaje mi się, że musi iść talerzówka najpierw, żeby no to co nie zebraliśmy, żeby to posiekać. E, no i, i to samo, i później to, czyli wał, e, gruber, wał i siew. E, teraz tak. E, czym będziemy siali tą kukurydzę? No można byłoby wynająć kogoś, żeby nam ją posiał, ale ja spróbuję posiać naszym horszem. Z tym, że e, zatkam e, co drugą redlicę, żeby takie te trzydzieści pięć centymetrów był rozstaw. Wiem, że to może się nie udać, ale myśmy kiedyś to starym poznaniakiem siali tę, tą kukurydzę i to wychodziło, dlaczego miałoby teraz nie wyjść? Ważne, żeby na co najmniej cztery centymetry ją zasiać, to i tak będzie szło. E, dla krów jest taka opcja, jeżeli nawet nic z tego nie będzie, czy żeby cokolwiek wyszło, to no, skosi się kosiarką, no po prostu jest to typowy eksperyment. A jeszcze przed siewem na uprawioną ziemię rzucimy akurat jeszcze azot, tak, żeby już później z tym azotem nie latać.
Przy okazji wam zademonstruję, bo kiedy robiliśmy prezentację rozrzutników, tam pompowałem koło, w Piszonie konkretnie. Strasznie narzekałem na e, podłączenie tutaj w M C i w R C węża do pompowania. Zobaczcie, on jest ukryty aż tutaj pod samym kołem. Także nie wiem, co miał producent na myśli e, robić takie rozwiązanie, ale jest to strasznie do kitu. Ja wiem, że pisaliście, że tam można sobie e, przełożyć wężyk albo kupić kabel e, pod wyjścia pneumatyczne. No ja oczywiście jeszcze tego nie zrobiłem. E, zawsze się to wszystko odkłada, odkłada, ale tak wam po prostu obrazuję, jak to faktycznie wygląda w M C. No więc widzicie, tak się prezentuje zestaw M K i dwie dłużyce. No widzicie, takie dłużyce naszej w zasadzie produkcji. Ta pierwsza to tak zwana czwórka, na niej była usadowiona kiedyś beczka od paliwa, typowo wojskowa. No a ta z tyłu e, przerobiona z przyczepy samozbierającej, jak pewnie poznajecie, e, dość popularne. No w naszym gospodarstwie tata tą przyczepą pracował bardzo długo, dwa, dwa razy w życiu mu się nawet spaliła. Raz e, wjechała mu nawet z Zetorem do jeziora. Także taka mała anegdotka. Ale wiadomo, jak to młodość, człowiek gdzieś tam nie myślał i się takie rzeczy po prostu działy.
Ale gdyby któryś z nas dzisiaj taką rzecz zrobił, że nie wiem, nagle ciągnik wjeżdża do jeziora, bo się zapomniało e, zaciągnąć ręcznego, albo gdzieś tam z jakichś przyczyn, no w sumie ten samozapłon był, więc tutaj nie będę ściemniał, ale gdyby któryś z nas coś takiego zrobił, to już chyba sami się domyślacie, jakie byłoby wielkie poruszenie, no i oczywiście nawiasem mówiąc mały opierdol. Także nie są to jakieś specjalne przyczepy, wiadomo, przydałyby się tutaj jakieś nowe, specjalistyczne, no ale na obecną chwilę jest to, co jest, korzystamy z tego, co mamy i tak sobie po prostu staramy jakoś e, radzić. No i tyle, no większość gospodarstw, większość rolników podchodzi w tym e, samym podejściem. Nie da się mieć wszystkiego od razu e, i e, z tego korzystać.
Ja już teraz tutaj na Metaltech, tutaj jak widzicie, je, powinna być taka blacha, ta blacha nam odpadła, jeszcze nie przyspawaliśmy. I zaraz zobaczycie, czemu ta blacha ma tutaj być. E, to jest właśnie minus konstrukcji. E, wsuwana, wysuwana, nie wiem po co to, i tak nigdy tego nie wsuwaliśmy, raz wysunęliśmy, nigdy tego, a, a kłopot jest niesamowity. Dlatego tam trzeba wyspawać taką, dospawać taką blachę. O, tam już mi poleciał na ten. No i te linki są okropne. Zobaczcie, jak są te powiązane te linki, nie? Tu są akurat już pościągane, bo rwały nam cały czas, ale to... No tu macie właśnie takie plusy i minusy tej, tej przyczepy. Konstrukcji tych przyczep, tak? No bo to chyba każdy producent podobnie konstruuje. E, że no... Można byłoby troszeczkę to inaczej zrobić. Zaraz wam jeszcze do, do, dorzucę jednego, żebyście mniej więcej widzieli obraz, jak to się dzieje. Zapewne każdy z was. A widzicie, nie podjedzie mi ten Zenek, nie podjedzie. A mógłby, po, a mógłby, o właśnie. Bardzo ważna jest współpraca przy wożeniu balotów. Bardzo ważna. Bardzo dużo czasu zabiera, jak się ktoś nie umie zgrać. No i teraz o. No i tamten mi leży, ten mi stoi. Jak ja mam to w ogóle ułożyć? No to jest właśnie, kurde, trzeba jak najszybciej wrócić do tej bla, blaszy, tej, e, tego, tej, tej, tej podłogi. Dobra, ja już kończę, oddaję Zenkowi tą kamerę. Na razie, cześć.
Pierwszy zestaw już załadowany, weszło osiemnaście balotów. No i zabieramy się już oczywiście za drugi. Tutaj wejdzie około dziewiętnastu. Jak słyszeliście, są lekkie problemy tutaj z Metaltechem, brakuje nam tej blachy na końcu. Będziemy musieli coś chyba dospawać na szybko, jak już wrócimy do gospodarstwa.
Co jest jeszcze ważne przy zbieraniu tego, zbieraniu tego typu balotów, czyli takiej zielonej masy, żeby je z pola ściągnąć jak najszybciej, ponieważ jak one poleżą, zrobią się już takie sflaczałe i to od razu zaznaczam, bo zaraz się pojawi hejt, że presa źle dobija, zgniata i to są bardziej flaki. I tu się oczywiście mylicie, bo jakiej presy byście nie zastosowali, jakiego zgniotu byście nie użyli, ten balot w tak zielonej masie zacznie po prostu pracować w środku i e, będzie siadał, więc jeżeli będzie siadał, będzie rwała się folia, będą dziury, e, no i w zasadzie będzie to męczarnia, więc najlepiej jest zbierać na drugi dzień, a jeszcze lepiej od razu po owinięciu, włożenie w stóg i zapomnieć o tym balocie, niech on leży, bo często jest tak, że robimy baloty sianokiszonki też z zielonej masy, no i żeby nadrobić koszeniem, no to te baloty zostają w polu, zbieramy je gdzieś około miesiąca czasu, kiedy leżą, no i to już się zaczyna robić powoli problem, ale o tym powiem, jak już będziemy zbierać, układać i tak dalej, to będziecie mieli wtedy cały obraz, jak to wygląda. No i tak jeszcze w oddali prezentuje się manitka z Metaltechem. No silnik wiadomo, sto trzydzieści koni. Chciałoby się powiedzieć, że praktycznie tej przyczepy nie czuję. No ale to nie jest ciągnik, tylko to jest e, ładowarka, więc zupełnie inne przełożenia. I wierzcie mi szczerze, ma na pewno co ciągnąć. Także zwijamy się już, słuchajcie, z pola, załadowaliśmy się. Tu widzę, Łukasz ostatniego nie wrzucał z racji tej, e, tego braku blachy, która jest z tyłu, więc pewnie coś tutaj będą jeszcze z tatą na szybko spawać, tak jak mówiłem. E, no też nie przeładowujemy tych przyczep specjalnie, bo to jednak no, trochę ta zielonka waży, wbrew pozorom, więc e, Metaltech pewnie tego nie odczuje, ale te, które ja mam tutaj, wiadomo, samoróbki, to też nie jest to, co jest w oryginale. Także taki dzisiejszy odcinek. Pokazałem wam, jak wygląda zwożenie, zbieranie balotów w zasadzie z pola w naszym gospodarstwie. Będzie więcej takich odcinków, będzie więcej szczegółów, więcej maszyn, więc na pewno oglądajcie kolejne odcinki, a zobaczycie, że no, że chyba będzie warto. Także dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.